Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim wybrał nas od założenia świata. I ta troska Boga o człowieka, ukazana w Jezusie Chrystusie, przejawia się przez wszystkie wieki. Jakim było naczynie, w którym Jezus umieścił niezwykły skarb? Możemy powiedzieć pokarm, napój, którego bardzo potrzebował spragniony, głodny człowiek, uwikłany w grzech, który wysysa z człowieka to, co stanowi o podobieństwie do Boga. Jezus mówi do 12 uczniów: idźcie obuci w sandały. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, a stamtąd wyjdziecie. Jeśli was nie przyjmą, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. I zgodnie z poleceniem Jezusa uczniowie poszli. Jezus wysłał ich po dwóch. Niezwykli pasterze, a ta niezwykłość nie tyle pochodziła z ich kondycji, z ich możliwości, ale ze skarbu, który był w nich. Co do tego skarbu należało? Ewangelia Święta nam mówi: Jezus dał im władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w czosie.
Jakież było to naczynie, które, jak później będziemy dalej czytać Ewangelię Świętą, przynosiło cudowne owoce. Uczniowie wypędzali złe duchy, uczniowie głosili Ewangelię, uczniowie czynili cuda. Tam był Piotr, który później wypierał się Pana Jezusa. Wśród tych 12 uczniów był również Judasz. Przecież Jezus wiedział, że on zdradzi, ale miał władzę daną od Jezusa Chrystusa i też nauczał, też głosił. Był Tomasz, który po zmartwychwstaniu powiedział, jak mu się Jezus nie ukaże, nie dotknie jego ran, nie uwierzy. Takie było to naczynie. I Chrystus wysyła swoich apostołów. Moc płynęła z tego skarbu, który umieścił w nich, a nie z ich możliwości. W jaki sposób w dzisiejszym świecie jest przyjmowany pasterz? Dlaczego sprzedawane są w niektórych rejonach świata kościoły? Mówi się, bo nie ma pasterza, bo wspólnota chrześcijańska jest bardzo mała. Jeżeli świat wypędzi pasterza posłanego przez Jezusa Chrystusa, to diabeł wpędzi pomiędzy ludzi fałszywych proroków. I będą oni wszystko czynić, żeby człowiek był zniewolony, żeby człowiek był jak niewolnik, któremu będzie nakazane czyń to, czyń tamto. Coraz więcej jest fałszywych proroków na świecie. Czy fakt, że Jezus we mnie, jak w naczyniu, umieścił skarb kapłaństwa, jest jakąś moją zasługą?
Ciągle czynię jako kapłan refleksję. Boże, dlaczego akurat spojrzałeś na moją rodzinę naturalną? Na mnie w tej rodzinie, żebym głosił Ewangelię Świętą. Ale jakżeż ogromną pomocą w tych refleksjach są osoby świeckie, które wspomagają mnie swoją modlitwą, dobrą poradą. Czy nie przeżywam jako kapłan wypędzenia? Niestety, ale to się zdarza. Jest to bolesne, kiedy powiedziane jest: odejdź. Kiedy powiedziane jest: dobrze by było, żeby pojawił się inny kapłan. I człowiek się zastanawia, a więc jakim jestem naczyniem dla skarbu kapłaństwa, który dał mi Bóg? Uczniowie przynosili wspaniałe owoce, ale też dlatego, że na tych uczniów byli otwarci ludzie. Wiemy o tym, że w wielu rejonach świata wypędzeni są pasterze, wypędzeni są kapłani. Ale jeżeli sam pasterz, posłany przez Jezusa Chrystusa, prowokuje do tego, aby opuścił wspólnotę, jakżeż to straszna wina wobec Jezusa Chrystusa, najwyższego kapłana. I kiedy słuchamy Słowa Bożego tej niedzieli, jakżeż trzeba nam prosić Pana Boga o potrzebne dary i łaski dla biskupów, kapłanów, dla tych, którzy są w seminariach duchownych, którzy w przyszłości jako naczynie otrzymają święcenia kapłańskie i pójdą zgodnie z nakazem Jezusa, aby głosić prawdę objawioną. Z tą piękną Ewangelią Świętą, w której Jezus wysyła wszystkich uczniów swoich, sięgnijmy do pierwszego czytania z Księgi Amosa. Czytamy w pierwszym czytaniu: Amazjasz rzekł do proroka Amosa, widzący, idź sobie, uciekaj do ziemi Judy, tam jedz chleb, tam prorokuj, w Betel więcej nie prorokuj.
I Amos, prorok, odpowiada: nie jestem ja prorokiem, jestem pasterzem, tym, który nacina sykomory. Ale Pan mi rzekł, Bóg mi rzekł, idź, prorokuj do narodu mego izraelskiego. Przepiękna postawa proroka, którego wypędzają, a jednak on jest przekonany, że pomimo takiej postawy ma mieć na względzie przede wszystkim wołanie Boga, który mówi: idź do całego świata. Idź, spojrzyj, jak ogromne jest żniwo pańskie. I ma pójść prorok i głosić. O taką łaskę prosimy w tę niedzielę i o taką łaskę jako kapłan zwracam się do was. Proście Pana żniwa, aby wzmocnił to naczynie, którym jest kapłaństwo, i by to naczynie w tych trudnych dzisiejszych czasach uniosło skarb, który jest mocą Boga i jest wielkim wyznaniem Boga do człowieka, który niestety, ale jest tak bardzo poraniony. I przede wszystkim ta rana może być uzdrowiona, oczyszczona przez dar Ewangelii Świętej.